Jesteśmy pionierami. Eksplorujemy, odkrywamy, pytamy. Ludzkość na rozstaju dróg. Dawna wiedza rzuciła wyzwania. Czas na rewolucję. Marzymy o wolności. Walczymy o postęp. Nasz potencjał jest nieograniczony. Nowe horyzonty i nowe niebezpieczeństwa pchają nas w nowoczesny świat. W chaosie bezlitosnej planety większość gatunków zginie, ale jeden zwycięży. To ludzkość zatriumfuje. To nasza historia. Historia nas wszystkich. Ludzkość. Historia nas wszystkich.